Cześć, dzisiaj Wam pokażę, w jaki sposób ustawić reklamę pod obserwację na TikToku, tak żeby zdobywać więcej obserwujących. Więc nie przedłużając, przejdźmy do rzeczy, do komputera, ponieważ tylko i wyłącznie na komputerze yy, najlepiej to robić. W sensie można to zrobić na telefonie, ale tam jest po prostu dużo opcji, które Wam nie wyskakują, w związku z czym rekomendowany jest komputer. No i tak, pierwsze co robimy, to wchodzimy w TikTok Ads Manager. Wchodzimy w pierwszy widoczny link na samej górze. Jeżeli konta reklamowego nie macie, no to wtedy po prostu klikacie tutaj Get Started i się rejestrujecie. Tam podajecie dane firmy i tak dalej, i tak dalej. W tym momencie nawet jest dla reklamodawców coś takiego, że jak wydacie sto osiemdziesiąt euro, to dostaniecie sto osiemdziesiąt euro. Fajna promka. W każdym razie ja już konto mam, w związku z czym mnie przenosi do strony, gdzie już te konta mi się wyświetlają. No i teraz tak, w takim razie przechodzimy sobie do konta reklamowego, które chcemy wyświetlić. Wy jak założycie to wszystko, to Wam się wyświetli od razu to miejsce, w którym teraz właśnie się pojawimy. Pierwsza rzecz, którą robimy, no to zmieniamy sobie na język polski, więc najeżdżamy tutaj na lewy pasek, pole, następnie language, polski. Jak to wideo jest za szybko, to po prostu stopujcie i sobie cofajcie. Ja no tutaj jestem <laughs> dość biegły w tym, więc postaram się to zrobić możliwie szybko. Dobra, kolejna rzecz jest taka, że jeżeli chcemy ustawić taką reklamę, to musimy sobie podlinkować konto. I aby to zrobić, klikamy tutaj trzy kropki, ustawienia użytkownika i w tym momencie tutaj łączymy konto TikTok. E, więc tak, ja sobie zmienię jeszcze nazwę. Najlepiej tutaj dać nazwę po prostu tego konta na TikToku. W moim przypadku to będzie ProTip Marketing Podłoga. Zmieniamy. Dobra, i połączymy konto na TikToku. Dobra, w tym momencie robimy króciutką przerwę. Ja idę po telefon Sylwii, ponieważ to konto jest podpięte pod nią i podaję zaraz kod weryfikacyjny. Dobra, jestem z powrotem z telefonem, więc tak, klikam wyślij kod i czekamy, aż nam się ten kod tutaj pojawi. Dobra, jest jeden dziewięć dwa dziewięć dwa cztery, zatwierdź. Tutaj teraz się logujemy. Ja użyję kodu Q R, żeby szybko się zalogować. Oczywiście możecie też podać inne rzeczy, na zasadzie tam dane logowania. Dobra, kod Q R, pyk, confirm, zalogowano. Dobra, tutaj wszystko wyrażamy zgody, tak, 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 kontynuuj.
Mhm. Odświeżymy sobie, zobaczymy, czy aby na pewno się dodało. Dobra, widzimy, że się dodało. W takim razie to okno już sobie zamykamy, wracamy do konta reklamowego i pierwsza rzecz, którą robimy, to przechodzimy do menadżera grup odbiorców. No i w tym miejscu tworzymy nową grupę odbiorców, grupa niestandardowa, business account, obserwowanie. I po co to robimy? Robimy to po to przede wszystkim, ponieważ osoby, które już nas obserwują, nie chcemy, żeby widziały nasze reklamy z tego względu, że no bez sensu po prostu, no bo już drugi raz nie zaobserwują. W związku z czym ich sobie wykluczamy, dajemy osoby obserwujące profil ProTip Marketing, podłoga. Tu zostawiamy, tak, tak. To konto jest nowe, więc robimy to też po to, aby te konto pozyskało więcej obserwujących. Zresztą Wam pokażę jako dowód ProTip Marketing. Zobaczymy sobie to konto, zresztą i tak byśmy musieli na nie wejść. Przepraszam, nie tutaj. TikTok ProTip Marketing. Czy to jeszcze inaczej? Musimy po prostu wpisać TikTok. Wyskoczy nam tutaj platforma. Dobra, tutaj damy ProTip Marketing. Cyk, cyk. No i mamy nasz profil. W tym momencie jest dwudziestu dziewięciu obserwujących. Razi po oczach, no bo jak agencja reklamowa może mieć tylko dwudziestu dziewięciu obserwujących? No konto jest nowe, więc nie powinno to nikogo dziwić, aczkolwiek dziwi. W związku z czym takie reklamy warto, żeby ustawić, zwłaszcza na samym początku. No i dobra, mamy tutaj grupę już taką, na której nam zależało. Ta grupa teraz się przetwarza, czyli te dane się zbierają. Przechodzimy w tym momencie do wisienki, czyli do tworzenia kampanii. Klikamy po prostu kampania, widoczna na samej górze. Czekamy, aż nam się załaduje. No i w tym miejscu widzicie po lewej stronie, w lewym górnym rogu przycisk utwórz. Klikamy ten przycisk. No i pojawiają nam się wszystkie możliwości reklamowe, które mamy na TikToku. Tutaj widzimy jakąś nowość, cel sprzedaży łączy teraz cele, konwersję. Super, dobra, jakaś nowa funkcjonalność. Na ten moment ona nas nie interesuje, interesują nas te cele, które są dostępne. Jeżeli nie widzicie czegoś takiego, co jest dość dużym prawdopodobieństwem, jeżeli robicie pier- reklamę pierwszy raz, to najprawdopodobniej na dole tu będziecie mieli coś takiego, że zrób reklamy tradycyjne, czy tam rób reklamy zaawansowane. Kliknijcie ten przycisk, no i wtedy zobaczycie po prostu to, co ja. Dobra, w tym miejscu klikamy interakcję ze strony społeczności i widzimy, że tutaj jest ten cel, który nas interesuje, czyli spraw, aby więcej osób obserwowało Twoje konto TikTok. Na tym nam zależy, więc przechodzimy dalej, zjeżdżamy troszeczkę w dół, no i dajemy tutaj nazwę reklamy. To będzie obserwuj profil i ja sobie wpisuję nazwę konta Ponieważ tych kampanii tu będzie kilka. W tym momencie ustawimy tylko jedną, ale zakładam, że w przyszłości będziemy to rozwijać, więc wszystkie reklamy, które będziemy puszczać, to będziemy już puszczać pod tą reklamą, które oczywiście będą dotyczyć tego celu obserwuj profil. Dobra, tutaj klikamy dalej kontynuuj. Dobra, super. I w tym miejscu nazywamy naszą grupę docelową tak naprawdę. W tym przypadku to będzie ogólna promocja profilu. Tak po prostu tutaj te reklamy są takie standardowe. Zresztą otwórzmy sobie je, zobaczymy, jak one wyglądają. Te reklamy. No to przetwarzanie to... O, dobra, teraz. Dobra, czyli to taka ogólna. Mm. Przejdźmy sobie w takim razie. Dobra, to, to będą po prostu ogólne. Ja sobie też je widziałem wcześniej. Dobra, przechodzimy w takim razie tutaj, do, wracamy do konta reklamowego i e, reklamy są w języku polskim, w związku z czym chcemy, aby one się wyświetlały użytkownikom, którzy no, mają aplikację w języku polskim. Jest ich na tyle dużo, że nie musimy tej grupy rozszerzać. Widzimy zresztą, że i tak jest dość szeroka. Dobra, wykluczamy osoby, które obserwują nas. Pytanie, czy to już, już jest możliwe. Jeszcze nie jest możliwe. Więc to jest takim naszym zadaniem domowym, które musimy jutro zrobić w tym przypadku, bo tamta grupa, którą przed chwilą właśnie zaczęliśmy budować, pojawi się tutaj prawdopodobnie, jak się skończy budować, czyli kwestia pewnie dwudziestu czterech godzin, w związku z czym będzie trzeba tu wrócić za dwadzieścia cztery godziny i ją ponownie dodać. Jak zapomnicie, to nic wielkiego się nie stanie, po prostu osoby, które Was obserwują, też będą miały szansę zobaczyć tą reklamę. W naszym przypadku to są dwadzieścia cztery osoby, więc no, to jest margines, nie mamy się za bardzo tutaj mm, o co martwić na ten moment. Może jak tych osób by było więcej, to faktycznie byśmy się wstrzymali z puszczeniem tej kampanii, no i zrobili ją za jakiś czas, no właśnie na przykład jutro. Mm, dobra, czy tutaj sobie wybieramy jakieś grupy? Yy, Myślę, że usługi biznesowe, tak. Chcemy, żeby to były jakieś może usługi finansowe. Zobaczmy, co się pod tym kryje. Agencje badające, mm, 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 to nas nie interesuje. Interakcje z filmami.
Zostawmy tak, jak w sumie to jest usługi biznesowe, biznes i produktywność. To, co jest najważniejsze, to to, że ta grupa odbiorców, ona będzie się rozszerzać yy, automatycznie, w sensie na podstawie tego, kto was obserwuje, TikTok będzie dobierał potem osoby o podobnych zainteresowaniach, w związku z czym nie ma dużego znaczenia, co tutaj ustawicie, duże znaczenie ma to, yy, jaką reklamę ustawicie, czyli jak będzie wyglądała ta reklama. Dobra, sprawdzamy sobie urządzenia, tutaj bez żadnych ograniczeń. A jeszcze tylko wrócę do tego wątku, to są tylko sugestie tak naprawdę, z racji tego, że TikTok no, bierze to zainteresowanie, ale on potem i tak dociera szerzej, tak, może docierać do osób, które się interesują, nie wiem, na przykład motoryzacją, coś takiego. Tutaj nie, to nie ma za dużego znaczenia mm, na przestrzeni całej kampanii, tylko i wyłącznie na początku. Dobra, tutaj jest wszystko ok, ok. Mm. Teraz ustawiamy sobie budżet, jest uzyskaj, co to za bon? A, już ten bon odebraliśmy, to nas nie interesuje. Dajemy budżet minimalny osiemdziesiąt złotych. No i z tym budżetem to jest tak, że to wcale nie działa w ten sposób, że tym wydacie więcej, tym ta reklama będzie skuteczniejsza. To nie działa niestety wykładniczo, bardziej to jest w ten sposób, że jeżeli na przykład mamy budżet osiemdziesiąt złotych, to możemy liczyć pewnie na około czterdzieści, między czterdzieści a osiemdziesiąt followersów, zależy też jaka reklama, tak, jaki jest materiał reklamowy, ale czterdzieści osiemdziesiąt followersów w tym budżecie dziennie. Jeżeli będzie ich mniej, to znaczy, że reklamę powinniśmy wymienić, jeżeli więcej, no to znaczy, że ta reklama jest super. No ale przykładowo, jeżeli zrobimy na przykład za sto sześćdziesiąt, to to już nie znaczy, że będzie między czterdzieści a osiemdziesiąt, to już nie znaczy, że będzie ich razy dwa, tylko bardziej razy półtorej, coś takiego, nie? No bo ta grupa, która potencjalnie jest zainteresowana naszymi usługami, jest w jakiś sposób skończona. No i zadaniem tutaj osoby, która zarządza takim kontem reklamowym, jest to, aby jak najbardziej oszacować, jak najlepiej trafić właśnie w ten budżet, który jest możliwie wysoki, ale już nie przekracza tego progu, gdzie zaczynamy przepalać po prostu kasę. Dobra, harmonogram cały czas, chcemy obserwowanie, limit obserwowania. Ok, tutaj możemy wyznaczyć, jaki jest maksymalny koszt, który chcemy zapłacić za obserwację. Ja dam, żeby to było nie więcej niż dwa złote. Mm, albo może damy pięć złotych w zasadzie, bo mm, mamy trochę większy tutaj budżet. Mm, dobra, albo dobra, jeszcze zmienimy na cztery, tak żeby było dobrze, tak żeby było dobrze. Idziemy kontynuuj i przechodzimy teraz do tworzenia kreacji. Dobrze, więc tak, w pierwszej kolejności musimy sobie ustalić, które reklamy chcemy puścić. Ja z tego, co mam zapisane w notatkach, chcemy puścić dwie reklamy, które są najnowsze, czyli tą i tą, i one są dostępne na profilu. Oprócz tego będą jeszcze dwie dodatkowe reklamy, ale to zaraz do nich przejdziemy. Dobra, tutaj jest tak, tutaj wszystko ok, ok.
Klikamy, jeszcze sobie nazwiemy tą reklamę, zobaczymy, jak ona wygląda. Dobra. Nazwę ją szybka reklama. Dam też datę publikacji na początku. Dobra, przejdziemy sobie do tej drugiej. Gdzie wyskakują napisy. Te nazwy mają nam służyć przede wszystkim, w związku z czym nazwijcie tą reklamę w taki sposób, aby ona była po prostu dla Was czytelna, tak? Że w momencie, kiedy będziecie patrzeć na statystyki, to żebyście nie musieli zaglądać za każdym razem w szczegóły kampanii, tylko żebyście widzieli po prostu z poziomu mm, tego, z tych statystyk, jaka reklama najlepiej konwertuje. Dobra, tu wszystko jest ok, zjeżdżamy niżej. Ty, ty, ty. Dobrze. Tu też wszystko dobrze. No dobra, klikamy w takim razie opublikuj wszystko. A, jeszcze nie zmieniłem nazwy, to zaraz jak się opublikuje, to dodamy tą yy, datę też w nazwie. I to w zasadzie tak naprawdę jest tyle. Tu już moglibyśmy na ten moment skończyć. My jeszcze sobie dodamy tutaj dwie kampanie, więc zaraz Wam pokażę jeszcze, jak to zrobić. Ale tak naprawdę jak już byście tam dodali wszystko, wszystkie te kampanie, które już opublikowane są, no to już jest koniec pracy. W naszym przypadku, tak jak mówię, jeszcze są dwie rzeczy do zrobienia. Więc tak, wracamy tutaj w zakładkę kampania. Następnie wchodzimy w obserwuj profil. Tutaj tą grupę edytujemy. Mhm. Przepraszam, nie tutaj, tu jednak klikamy jeszcze raz i teraz klikamy edycja. Tutaj chcemy edytować. Najpierw tą nazwę. Cyk, cyk, dwudziesty pierwszy, dwudziesty piąty. Mhm. Teraz nam się podświetli napis. Zapisz, klikamy ten napis. Dobra, i teraz sobie dodajemy nowe kampanie. No i tak samo, jeżeli na przykład po ustawieniu tej kampanii będziecie chcieli dodać w przyszłości też nowe kreacje, w sensie nowe reklamy, no to już nie tworzycie za każdym razem nowej kampanii, tylko właśnie przechodzicie w ten sposób, jak ja przed chwilą, czyli kampania, grupę wybieracie i następnie tutaj jesteście w tym oknie, klikacie teraz wtedy utwórz i wybieramy sobie te materiały reklamowe. Ja muszę najpierw je pobrać, ponieważ one już nie są opublikowane na profilu, tylko to są materiały, które będą do testów A B, czyli chcemy, żeby się wyświetlały, ale widzą je tylko osoby z reklam, w związku z czym je pobieram.
Dobra, pobrało się na pulpicie. W takim razie wracamy sobie do pulpitu. Cyk, cyk. Rozpakowujemy i nazywamy reklama jeden i reklama dwa. Dobra, wracamy do konta reklamowego. I teraz tak, yy, wgrywamy tą reklamę. To będzie autoryzowany, to nie. Tutaj wgrywamy film, prześlij i wybieramy reklama jeden. Szukamy tego. Hop, mamy to. Klikamy kontynuuj. Teraz ta kreacja nam się przesyła. Dobra, jak się przesło, to sobie patrzymy podgląd, jak to wygląda. <laughs> Jeszcze raz, bo to, to średnio to wyglądało, tak coś się zacięło. Twoja agencja. Dobra, podejrzewam, że to jest jakoś pod jakiś bit poddostosowane. Mm, cztery kafelki, cztery kafelki na początku. dwudziesty pierwszy zero dwudziesty piąty. Reklama nie z profilu, bo to jest reklama dodana, więc ją sobie od razu tak opisuję. Teksty sobie kopiuję. Mm. Dobra, czemu nie możemy sobie zduplikować? Czekajcie. Dobra, duplikujemy sobie, bo chcemy ten tekst skopiować po prostu stamtąd. Yy, więc robimy tak, tekst, pyk, kopiuj, tekst, pyk. Potem tworzymy. Te hasztagi nie są nam potrzebne, ta strona też nie. Twoja agencja y, social media, tworzymy angażujące jest, prowadzimy skuteczne kampanie, pomagamy markom osobom. Mhm. To może usuniemy to, to usuniemy. Za dużo pola nie ma tak naprawdę, wam powiem. Twoja agencja social media, tworzymy angażujące i estetyczne treści. Tworzymy angażujące i estetyczne reklamy. Dobra, niech tak będzie. Bo dobra, niech będzie treści, no to już Tworzymy algorytmy treści i reklamy. Może posty, to będzie takie bardziej pasujące słowo. Dobra, to już sorry, że to tak nie pokazuj w profilu. Tak, nie chcemy, żeby pokazywało się. Film będzie widoczny tylko dla użytkowników. Dobra, to tak chcemy właśnie. Dobra, tu wszystko się zgadza. Yy, dobra, to to się zgadza. Jeszcze przejdziemy sobie do tej drugiej kreacji. Więc dajemy, skopiujemy sobie stąd, pyk, pyk, pyk. A tutaj wymienimy ten materiał. Chcemy, opa, ProTip Marketing, tylko zaktualizuj. Prześlemy. Mhm, dobra, klikamy prześlij i szukamy reklama dwa. Mamy reklama dwa, klikamy otwórz. No i dobra, i kontynuuj. Kreacja się przesyła. W międzyczasie sobie... Yy, albo nie, poczekamy po prostu, aż się prześlę, bo zobaczymy, co tam się na tej reklamie dzieje, yy, abyśmy mogli ocenić, jak się, jak nazwać tą reklamę, żeby ją kojarzyć. Obrazki wyskakujące dookoła. Tak to nazwiemy. Zdjęcia wyskakujące dookoła. Dookoła się pisze razem, osobno, szybka. Yy. Dobra, to czyli dobrze napisałem na początku. Dobra, mm, tu się zgadza, tu się zgadza. Yy. Mhm. Ten tekst sobie mamy już skopiowany. No dobra, i klikamy opublikuj. No i jak ta reklama się publikuje, to dodam jeszcze parę słów. Generalnie powinna być ona widoczna w ciągu godziny maksymalnie już na profilu. Oj, tu jakiś błąd. Nie udało się publikować wszystkich grup, coś poszło nie tak. Spróbuj ponownie. Napraw. Dobra, zaraz zobaczymy, czy jak teraz klikniemy opublikuj. Jak nie, to znaczy, że prawdopodobnie ta zduplikowana kampania nam tutaj daje jakiś błąd, więc mamy dwie, dwie opcje wtedy. Albo musimy napisać do supporta, ale nie, wystarczyło po prostu wysłać jeszcze raz.
No, tak się czasami zdarza. Tak jest. No dobra, wracając do tego wątku. Kampania już powinna być widoczna. O, widzicie, te pierwsze reklamy, które ustawiliśmy, te pierwsze dwie, one już w ogóle są widoczne, się już wyświetlają. Te dwie pozostałe, które przed chwilą ustawiliśmy, dosłownie parę sekund temu, one jeszcze się nie wyświetlają. Myślę, że kwestia właśnie paru minut i będą już widoczne. Tutaj to, co ja zawsze robię, to zmieniam sobie budżet na czterdzieści. Czasami tak można zrobić, jak macie zweryfikowane konto. Ponieważ chcę zacząć z niższym budżetem, chcę zobaczyć, jakie będą efekty. Jeżeli te kreacje będą słabo konwertować, je wtedy wymienię, a jak będą dobrze, to wtedy będę sobie skalował ten budżet i zwiększał na przykład o dziesięć złotych, o dwadzieścia złotych dziennie, czekając, aż dojdę do tego momentu, który będzie po prostu najlepszy i jakby dojdę do tej granicy, że koszt, efektywność wydawania budżetu będzie podobna co do niższego budżetu i nie będę dalej go przepalał. To pewnie będzie w okolicach kwoty sto pięćdziesiąt sto sześćdziesiąt dziennie, bo tak już sobie gdzieś tam w poprzednich kampaniach to sprawdzałem, więc pewnie do tego pułapu będę dążył, jak te reklamy się okażą trafne. Dobra, to tyle. Mam nadzieję, że taki nowy format poradnikowy, nowo-stary w zasadzie, bo kiedyś już coś podobnego robiłem, będzie Wam się podobał. Jeśli nie, no to, no to, <laughs> to pewnie będziemy nad tym pracować. Robiłem to dość wolno, jak się jednak okazuje, zaraz zobaczę, ile minut to trwało w sumie. No u mnie dwadzieścia cztery, podejrzewam, że po montażu może troszeczkę krócej. W każdym razie dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia w następnym odcinku. Jeżeli macie jakieś pytania, zadajcie je w komentarzu i będę po prostu do nich nagrywał filmy jako poradniki, jako odpowiedzi. Cześć!